Karpacz, 5 marca 2003 roku. Moja ostatnia wola i prośba. Jest moim pragnieniem, aby urna z moimi prochami została pogrzebana na cmentarzu ewangelicko-augsburskim przy kościele Wang w Karpaczu Huty. Proszę też miejscowego pastora, aby wspólnie z księdzem Kościoła Rzymskokatolickiego, którego jestem członkiem przez chrzest święty i bierzmowanie, odmówił odpowiednie modlitwy. Pragnę być pochowany w ziemi, która stała się bliska mojemu sercu, tak jak ziemia, gdzie się urodziłem. Może przyczyni się to do dobrego współżycia tych dwóch rozdzielonych wyznań i zbliży do siebie kultury i narody, które żyły i żyją na tych ziemiach. Może spełni się marzenie poety, który przepowiedział, że wszyscy ludzie będą braćmi. Kropka, amen. Tadeusz Różewicz, urodzony 2 października 1921 roku w Radomsku.
Upodobało się Panu życia i śmierci odwołać świętej pamięci Tadeusza Różewicza z doczesności do wieczności dnia 24 kwietnia 2014 roku we Wrocławiu. Wszedł do środka. Stanął przed tym ołtarzem. Wziął udział w nabożeństwach Wielki Piątek. Jakoś sobie upodobał ten dzień śmierci Chrystusa, Wielki Piątek, aby tutaj w kościele Wang wziąć udział w nabożeństwie. I to nie raz.
Drogie siostry i bracia w Chrystusie, ta świątynia jest jak Emaus. Tutaj, a także w każdym kościele chrześcijańskim, w czasie nabożeństw Pan Jezus przychodzi do nas ze swoim słowem. Tutaj daje w czasie Komunii Świętej swoje ciało i krew, aby mogły nam się otworzyć oczy i abyśmy mogli Go poznać, abyśmy mogli przeczytać i zrozumieć Jego przykazanie, wolę i prośbę. Miłujcie się wzajemnie. Bądźcie braćmi dla siebie. Zbliżajcie kultury i narody do siebie. Drodzy, różne znajdujemy opracowania na temat wiary w Boga świętej pamięci Tadeusza Różewicza. Analizowane są wiersze, czytamy wypowiedzi w tym temacie. Przygotowując to kazanie, przeczytałem piękne opracowanie Przemysława Dakowicza, Piotra Kalinowskiego, Andrzeja Skrendo i innych. Zastanawiałem się, co powiedzieć w czasie tej uroczystości, jaką analizę twórczości wybitnego człowieka dokonać. Czy to jest nam dzisiaj w ogóle potrzebne w tym momencie? Nasz poeta prosi o modlitwę w Kościele chrześcijańskim duchownych dwóch wyznań. My spełniamy tą prośbę. Co możemy dowiedzieć się o jego życiu i chodzeniu z Bogiem? Poeta na nowo zaczął uczyć się chodzić. Rozpoczął chodzenie z Bogiem, gdy był już w sędziwym wieku. Przewodnikiem na tej drodze był dla niego pastor Dietrich Bonhoeffer, stracony we Flossenburgu w kwietniu 1945 roku za udział w spisku na życie Adolfa Hitlera. Chrześcijaństwo nie powinno charakteryzować się wyłącznie wyznawaniem wiary, lecz naśladowaniem Chrystusa. My musimy wejść w otaczający nas świat. Świat, w którym nie widać Boga.
Na lekcjach chodzenia prowadzonych przez poetę Tadeusza Różewicza i pastora Dietricha Bonhoeffera uczymy się szacunku dla innych. Niech Ci błogosławi Bóg Syn, który Cię odkupił i pozyskał krwią swoją. Niech Ci błogosławi Duch Święty, który Cię poświęcił na swój przybytek. Łaskawy, miłosierny Bóg, który pobłogosławił wejście Twoje, niech pobłogosławi i wyjście Twoje odtąd aż na wieki. Amen. Stricte ekumeniczny, ponieważ jeżeli ja bym został zaproszony do udziału w pogrzebie prowadzonym przez księdza katolickiego, to wtedy też bym, można powiedzieć, że byłby to pogrzeb ekumeniczny. My mieliśmy tutaj pogrzeb ewangelicki z udziałem księdza z Kościoła rzymskokatolickiego i możemy nazwać, że to był pogrzeb ekumeniczny, oczywiście. I to jest wspaniale, że możemy tutaj jako proboszczowie dwóch kościołów, dwóch parafii razem stanąć przed ołtarzem, modlić się, szukać tego, co nas łączy i pomimo tego, że coś nas tam dzieli, szukać możliwości wspólnej służby dla Boga i dla ludzi. O czym myślał, o tym napisał w swojej ostatniej woli, którą nazywa także prośbą. Był skromnym człowiekiem i prosił o modlitwę, aby ta uroczystość dzisiejsza przyczyniła się do pokonania jakichkolwiek różnic, jakie są pomiędzy tymi dwoma wyznaniami, rzymskokatolickim i ewangelicko-augsburskim, ale także, żeby miała swój wydźwięk poza, także kościelny, bo przecież dokonania, twórczość Dietricha Bonhoeffera, jego śmierć, to wszystko wiąże się z historią Tadeusza Różewicza związaną z Kościołem ewangelickim. I widzimy, jak niekiedy ludzie, ich dokonania, ale także i śmierć powoduje zmiany w naszych sercach. Ten wymiar jest, można powiedzieć, szerokowątkowy i trudno znaleźć tylko jedną odpowiedź, o co chodziło poecie, bo jeżeli poeta pisze wiersz, to mamy różne interpretacje tego wiersza. Myślę, że następne pokolenia będą też pisały różne opracowania i naukowe dzieła Co miał na myśli Tadeusz Różewicz.
Pan Tadeusz Różewicz, reformator polskiego teatru. Tak wielki jak Jan Kochanowski, Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki. I to tutaj w tych skromnych warunkach zupełnie tego się nie odczuwa. Niewielki pogrzeb. A dla mojego pokolenia, dla wszystkich powojennych, ktoś, kto uformował naszą wrażliwość. My, urodzeni po wojnie, skonfrontowaliśmy się z tym, co przeżyli oni w ciągu wojny.
Dziękuję. Kim dla pana był Tadeusz Różewicz?
Był wielkim, wielkim człowiekiem o wielkim duchu, proszę pana.
Uznał pan, że musi pan tu dzisiaj być?
Tak. Nieprzypadkowo, prawda? Jestem z Zielonej Góry, z daleka, prawda? Ale tak wycelowaliśmy dokładnieśmy, trafili na tą wspaniałą uroczystość, wspaniała. Hołd człowiekowi oddany przez wielu jego wielbicieli. Ja, jako skromny człowiek też, prawda, podziwiam.
Dziękuję.
Jakim człowiekiem był Tadeusz Różewicz?
Pan Tadeusz Różewicz był, pozostanie wielkim przyjacielem domu Gerarda Hauptmanna. Przede wszystkim dobry, życzliwy, serdeczny człowiek i niezwykle skromny. Podczas swojego pierwszego spotkania z publicznością w Jagniątkowie, w domu karkonoskiego noblisty, na moje pytanie, dlaczego tak się dzieje, że w wyszukiwarce Google wpisując nazwisko Różewicz jest o wiele więcej wyświetleń niż wpisując na przykład nazwisko Adam Małysz, odpowiedział, że wiersze to pisze prawie każdy, ale tak jak Małysz to ja już nie skoczę.